Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj na kolejnego vloga, ale ten vlog będzie nieco ciekawszy niż wszystkie poprzednie, bo we wszystkich poprzednich tylko się uczyłam, a w tym vlogu nie będzie aż tak dużo nauki, bo tak naprawdę dzisiaj miałam sprawdzian z biologii, który nie poszedł mi najgorzej. Uczyłam się niego cały weekend i jestem trochę wkurzona o parę rzeczy, bo pani na przykład dała nam y, pytanie odnośnie em, dała nam pytanie odnośnie układu odpornościowego u człowieka. Ja jestem w drugiej klasie, my robimy dopiero zwierzęta, więc to nie jest tak, że wiecie, miałam jakiś sprawdzian powtórkowy w czwartej klasie. Nie, nic z tych rzeczy, no ale ja już się jakoś przyzwyczaiłam do tego, że pani robi takie rzeczy na tych sprawdzianach, więc w sumie jakoś mnie już to bardzo nie dziwi. I tak dzisiaj wyglądałam. Taki basic outfit, do tego oczywiście moja torebka. I teraz chciałabym się przebrać. Moja mama mi w ogóle posprzątała pokój, pokażę Wam zresztą, bo jejku, bo wygląda przepięknie ten pokój. O, bardzo proszę, bardzo proszę. Zaraz Wam to pokażę na tej drugiej kamerce. Przepraszam Was, że się tak ruszacie, ale stoicie na statywie, który jest uszkodzony, można powiedzieć. Więc on tak się po prostu chwieje. Jest w ogóle przepiękne słońce, ja się dzisiaj zwolniłam godzinę ze szkoły, bo mnie bolała głowa. Jutro mam, e, dzisiaj jeszcze pisałam kartkówkę z angielskiego, dostałam piątkę z niej. I jutro piszę jeszcze kartkówkę z chemii, z P H, P O H, wskaźników, jakichś tam, coś w tym stylu. I ogólnie wszystkie zadania chyba, które w ogóle miałam do zrobienia, przerobiłam, więc pewnie jeszcze je powtórzę, powtórzę teorię i może jeszcze w jakichś takich moich zbiorach znajdę jakieś dodatkowe zadania, ale myślę, że tak maksymalnie dwie godziny na to poświęcę i dzisiaj nie mam absolutnie nic więcej do zrobienia, bo jutro właśnie mam tylko tą kartkówkę z chemii i cały tydzień już mam wolny, więc nie muszę robić absolutnie nic więcej, z czego bardzo się cieszę, bo trochę odpocznę, bo weekend był bardzo intensywny, szczególnie, że byłam na osiemnastce mojego kuzyna w sobotę, więc nie dość, że miałam mało czasu na naukę, więc w niedzielę zapieprzałam, to jeszcze się totalnie nie wyspałam. Mm, także tak to wygląda. Yy, Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Jeśli tak będzie, to zostawcie oczywiście kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał, zapraszam na mojego Instagrama i TikToka, a ja szybko się przebieram i idę na obiad. Obiecałam Wam, że Wam jeszcze pokażę pokój w ten sposób, no i powiedzcie sami, czy ten zachód słońca nie wygląda przepięknie. No, według mnie, na przykład tutaj, o, tam w oddali, czekajcie, wyjdę na balkon, bo jest naprawdę cieplutko.
No, według mnie bardzo ładnie. I właśnie jak się wejdzie tutaj do pokoju z balkonu, to takie przepiękne słoneczko tutaj świeci. No ja już po prostu czekam, aż będzie właśnie tak o dwudziestej, jak będzie tak pięknie słońce zachodzić, będzie już tak cieplutko. Także no, uważam, że bardzo ładnie to wygląda. Jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia dwa i ja robię właśnie zadania z chemii. Tylko że trochę nieudolnie mi to idzie. Znaczy tak udolnie, nieudolnie, ja w sumie sama nie wiem. Ja nie wiem, jak mi to idzie. Niby robię jakieś zadania, ale nie rozumiem ich. Znaczy jednego typu zadań nie rozumiem. Nie chcę mówić, yy, że tak powiem, yy, próbuję dobrze ująć to w słowa. Yy. Nie chcę mówić, co, że tak powiem, z tym zrobiłam, z tym faktem, że tego nie rozumiem, bo poprosiłam pewne osoby o wytłumaczenie tego i generalnie mówiąc mnie zbyły i tutaj y, zapytałam o to osoby, które powinny mi to wytłumaczyć, zasadniczo to osobę i nic chyba więcej nie muszę mówić. I ja słucham na lekcjach i w ogóle, ale odpowiedzi nie dostałam do mojego pytania, więc nie mam pojęcia. I jakoś nie mam zamiaru nad tym siedzieć i nad tym rozmyślać. Nie wiem, co ma być, to będzie. I próbuję aktualnie zrobić kolejne zadania. Zrobiłam już trzy i mi dobrze weszły, więc dobrze. I próbuję zrobić czwarte. I z przyczyn niewiadomych mi nie wychodzi, bo wychodzi mi, że stężenie molowe jonów jest, jak widzicie, na minusie. Także super, bardzo fajnie. Popłaczę się zaraz. Ym, także ja próbuję dalej to robić i wam już, nie wiem, nie przeszkadzam. Jezu, ja już nawet nie myślę, co ja mówię. I wam już nie zanudzam, ale tak dla poprawy humoru patrzcie, jakie mam tutaj piękne bransolety, jak to ładnie meczuje z moim naszyjnikiem. Dobra, lecę robić dalej to zadanie.
No one knows how to feel it.
I ja od razu mówię, że ja wiem, że mi to... Jakby ja wiedziałam, jak szłam na tą kartkówkę, że ja na nią nie umiem, bo ja się po prostu na nią nie nauczyłam, bo nie miałam czasu. Ja zwyczajnie, jak zawsze się uczę, tak po prostu nie miałam, przysięgam, czasu. Więc stwierdziłam, no, że będzie co będzie. No i dostałam plus trójkę i to, co mnie zdecydowanie nie satysfakcjonuje. Szczególnie, że to są po prostu jakby słówka, jakby po prostu struktury z tekstu, który też nie jest zbyt długi. Więc ja po prostu ja to poprawiam w czwartek i ja chcę z tego dostać piątkę albo szóstkę. I ja mam gdzieś ile na to poświęcę, ale to jest mój po prostu główny cel na dzisiaj. I oprócz tego muszę się jeszcze pouczyć na biologię. Bo pani może pytać znowu, jak w sumie co lekcja, znaczy jutro raczej nie, bo mamy obserwacje mikroskopowe, ale w czwartek już teoretycznie może. Dlatego lecę teraz właśnie z tą biologią, myślę, że tak do dwu-, Boże, z francuskim myślę, że tak do dwudziestej, bo jeszcze jutro będę mieć czas, żeby to powtórzyć. O dwudziestej pójdę się wykąpać i się pouczę trochę biologii.
No one knows how to feel it. I whisper in the air, humming softly to the living.
Hejka, mamy czwartek i wróciłam do szkoły, jest osiemnasta trzydzieści, znaczy wróciłam wcześniej, ale byłam jeszcze z mamą w galerii i kupiłam płaszcz. Ja wam ten płaszcz pokażę już jutro, jak będę, można powiedzieć, bardziej ogarnięta, bo aktualnie, jak widzicie, jestem w spodniach od piżamy i jakiejś takiej bluzce. Także mm, nic specjalnego. I jutro, na jutro muszę się tylko pouczyć biologii, ale w sumie mm, skończyliśmy pierścienice, zaczęliśmy robić stawonogi, ale dosłownie zrobiliśmy tylko systematykę tych stawonogów. A pierścienice umiem, więc po prostu powtórzę szybko z podręcznika pierścienice. Mm, przeczytam notatki, bo tam naprawdę nic nie ma. Chciałabym się do dziewiętnastej trzydzieści z tym wyrobić. Witajcie kolejnego dnia. Jak widzicie, jestem gotowa do szkoły. Tak wyglądam, jeszcze Wam na dole pokażę płaszcz i w ogóle cały skończony outfit. Jeszcze się popsikam perfumami. Tymi z Miss Diora. Po prostu kocham te perfumy. To są moje ulubione perfumy. Hejka, tutaj ja z przyszłości i od razu Wam powiem, że pokazałam Wam płaszcz, który sobie kupiłam, ale nie nagrałam tego, znaczy wydawało mi się, że nagrywam, ale film się najwidoczniej nie zapisał i nie mam tego nigdzie. Opowiadałam Wam także o tym, że będę Mieć lekcję z angielskiego, próbną lekcję z angielskiego, ponieważ przygotowuję się do egzaminu F C E. Dlatego moje następne słowa w następnych scenach mogą być troszeczkę bez kontekstu, ale mam nadzieję, że mi jakoś to wybaczycie. Nagrałam dla Was film i jest godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt siedem, także ja zaraz mam angielski i jestem trochę zestresowana. W ogóle nie wiem, czy to będzie Polka, czy to będzie ktoś z zagranicy. Wiem, że dziewczyna, znaczy kobieta, nie wiem ile będzie mieć lat, ja nic nie wiem. I jestem trochę zestresowana tym. Z jednej strony chciałabym, żeby to była Polka, bo wtedy miałabym z tyłu głowy coś takiego, że jak czegoś nie rozumiem, nie wiem jak coś powiedzieć, to mogę się zapytać po polsku. Ale z drugiej strony właśnie jak będzie ktoś z zagranicy, to będę mieć takie bardziej, że nie mam wyjścia i muszę mówić po angielsku, chociaż mam tutaj imię i nazwisko i wydaje mi się, że jest Polką. Także czy to dobrze, nie wiem. I tak pewnie będziemy gadać tylko po angielsku. Zobaczymy, także ja mam za dwie minuty lekcję, także ja już dłużej tutaj nie gadam do Was i odezwę się do Was, jak skończę tą lekcję. Próbną ona trwa czterdzieści pięć minut, także widzimy się za czterdzieści pięć minut. Jest dwudziesta piętnaście, ja jestem po tej lekcji próbnej i szczerze jestem z niej zadowolona. Zastanawiałam się, czekajcie, bo mnie tak trochę do dupy widzicie. Zastanawiałam się właśnie, jak to będzie wyglądać. I ogólnie mega spoko. Pani z Polski. Mm, na początku tam pogadałyśmy y, o tym, ile się uczy angielskiego i w ogóle, jak to wygląda u mnie w szkole. No generalnie takie podstawowe, wiecie, informacje. I co? I potem porobiłyśmy trochę gramatyki. Ym, ogólnie ta szkoła jest mega spoko według mnie, dlatego że e, jakby macie, jakby to określić, jest platforma, na której macie podręcznik online, jakby wszystkie po prostu zadania macie online, więc dla mnie to jest super, bo ja korzystam z tableta, więc fajnie, że będę miała to wszystko po prostu online w jednym miejscu. Ym, no i właśnie jestem w szoku, bo pani miała po tej lekcji określić mój poziom. Powiedziała, że na spokojnie by powiedziała, że B dwa C jeden, więc jestem zadowolona, <laughs> jestem z siebie dumna, bo faktycznie czuję, że mój angielski się poprawił i pod kątem gramatyki, zasób, zasobu słów, ale przede wszystkim pod kątem pewności mówienia, że po prostu ja tak normalnie mówię po angielsku, jak rozmawiałyśmy właśnie po angielsku. To jakby mam taki słowotok po prostu w tym angielskim. Nad, właśnie nad czym bardzo mi zależało, żeby tak mówić, po prostu mówić, mówić i się nie zastanawiać, jak to powiedzieć, tylko mówić. I to się udało i mam nadzieję, że będę się... Wybrałam się na poszukiwania wazonów po moim domu i jak widzicie znalazłam.
O, czekajcie, muszę stąd się wydo... O! Ono to bomba, kot tam wszedł. E, wracając, wybrałam się na poszukiwania wazonu i zdobyłam. Czekajcie, muszę zgasić tutaj światło. Ja błagam mojego psa, apeluję, żeby nic nie zrobił w tym salonie, bo nie chce mi się go z niego wyganiać. W każdym razie znalazłam. Mm, ten wazon jest z Pepco. I mi na nim zależało, bo wsadziłam te kwiaty do słoika, co wygląda po prostu okropnie. Także, czekajcie, muszę wyjść do pokoju. Boże święty. Także tutaj są te kwiaty, jak widzicie. I teraz przekładam te kwiaty tutaj. I znowu tutaj ja z przyszłości postanowiłam, że będę Wam po prostu y, dopowiadać kontekst mojej wypowiedzi. Tutaj te kwiaty, które widzicie, dostałam od mojego taty. Y, tulipany. Y, I po prostu włożyłam je do słoika, bo nie mogłam znaleźć wazonu, bo moich rodziców nie było w domu y, i nie wiedziałam, gdzie jest. A potem po prostu znalazłam ten wazon i przełożyłam kwiaty. Dobra, one będą, wydaje mi się, że będą zdecydowanie lepiej wyglądać jak... Wow, nie rozlałam. Że będą zdecydowanie lepiej wyglądać jak mimo wszystko... Mm, jak... Czekajcie, znowu nie widzicie. Jak rozkwitną, no bo teraz są takie po prostu pozamykane, ale myślę, że jutro będą piękne. Także tak się one prezentują, jak widzicie. Mm. Ustawię je tutaj na środku, no i zobaczymy. Mam nadzieję, że sobie tutaj dołożę jeszcze tych kwiatów. Mm. No i co teraz będę robić? Znowu was tutaj odłożę. O, o, trzymajcie się. Także co? Teraz planuję y, iść się już wykąpać, bo jest już no dwudziesta trzydzieści prawie. Także um, idę się już wykąpać. Będę montować dla was ten film. Także ja już chyba się z wami żegnam w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście kciuka w górę. Subskrybujcie mój kanał. Zapraszam na mojego Instagrama i TikToka. Um, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, że filmy pojawiają się w każdą niedzielę o godzinie siedemnastej. Także trzymajcie się cieplutko. Miłego dnia, wieczora, miesiąca, tygodnia, poranka, popołudnia, w zależności kiedy to oglądacie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!